Jest już ze mną Karolina Filipkowska. To oczywiście oznacza, że czas na pierwszą o poranku prognozę pogody. Dzień dobry, Karolino.
Dzień dobry.
Czy te prognozy, o których mówimy Państwu od kilku dni, dotyczące antycyklonu Ines, który nadchodzi i mamy nadzieję, że nadejdzie i że to się nie rozmyje gdzieś tam w powietrzu, są nadal aktualne? Będzie upalnie?
Bez zmian najbardziej ten układ wysokiego ciśnienia będzie wpływał na to, że będzie słonecznie. Co prawda noce będą trochę chłodniejsze, bo nie będzie tej otuliny z chmur, która blokowałaby.
No właśnie dziś zaledwie w Warszawie trzynaście stopni. Nasz inżynier studia, Michał, który jechał na rowerze, powiedział, że zmarzł. No mamy dwunasty dzień sierpnia.
To będzie się zmieniać w trakcie dnia. Dziś jeszcze nie powyżej trzydziestu stopni, ale w kolejnych dniach ma być jeszcze cieplej. No i faktycznie warto zwrócić uwagę na to, że niebo będzie pięknie rozgonione, jeżeli chodzi o chmury, bo dziś z dwunastego na trzynastego jest noc spadających gwiazd, więc będzie idealny moment.
Podnosimy dzisiaj głowy do góry.
Tak, nie będziemy chodzić z głową w chmurach, tylko z głową w gwiazdach w nocy. Warto jest skorzystać z tej okazji, bo wszystko wskazuje na to, że warunki synoptyczne będą idealne do tego, żeby podziwiać ten spektakl na niebie. To, co będziemy podziwiać w trakcie dnia, to spora ilość słońca w całym kraju, bez wyjątku. Zobaczmy mapę i zobaczmy, jak to dokładnie będzie wyglądać. No bo wspomniany układ wysokiego ciśnienia nad Polską to też słońca brakować nie będzie. Napływać do nas będzie jeszcze nie to upalne powietrze, ale ta cyrkulacja już niebawem się zmieni i naprawdę te wskazania będą wyjątkowo wysokie. Na to prawdziwe dla wielu lato czekaliśmy trochę, lipiec nie dopisywał, no ale jak widać sierpień pozytywnie dla wielu, szczególnie dla urlopowiczów, nas zaskoczy. W Warszawie dziś do dwudziestu siedmiu stopni słonecznie. Za naszą wschodnią granicą też sporo rozpogodzeń. W Mińsku dwadzieścia stopni, Kijów do dwudziestu czterech, Moskwa dwadzieścia jeden, tam opady deszczu, stolice Skandynawii dwadzieścia, dwadzieścia trzy, Paryż trzydzieści sześć stopni, bezchmurne niebo. Półwysep Iberyjski z temperaturą maksymalną do trzydziestu ośmiu, w Rzymie trzydzieści dziewięć stopni, niewielkie zachmurzenie, na pewno brak opadów. W naszym kraju przejaśnienia, rozpogodzenia większej części Polski do bezchmurnego nieba i faktycznie jeszcze dość chłodno. Kielce osiem stopni, w Łodzi do dziewięciu, Lublin do dziewięciu stopni. Poza tym już siedemnaście to rejon Zielonej Góry. W trakcie dnia temperatura ładnie nam wzrośnie. Dziś taki komfort termiczny, tak to można zgrabnie nazwać, zostanie zachowany, bo bez upału, ale z temperaturą nawet rzędu dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu stopni. W linii wybrzeża dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, Zakopane tam do dwudziestu pięciu stopni.
Trochę więcej niegroźnych chmur na północy, ale tam zachmurzenie maksymalnie umiarkowane wszędzie, bez opadów. To też warunki drogowe dobre w całym kraju, bez wyjątku. Warto dziś pamiętać nie o parasolach, a o okularach przeciwsłonecznych w całym kraju, bez wyjątku. Biometr też korzystny, świeci nam tu pięknie na żółto. Optymalne ciśnienie, sporo rozpogodzeń, temperatura jeszcze nie za wysoka, bo to będzie się zmieniać w kolejnych dniach. Na termometrach nawet do trzydziestu czterech, lokalnie trzydziestu pięciu stopni, więc na takie upały musimy być przygotowani. No ale dziś wszystko wręcz idealnie pod kontrolą. Temperatura odczuwalna od dwudziestu do dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu stopni. Sprawdzamy jeszcze raport smogowy. No i tutaj też same dobre informacje. Jeżeli mają Państwo okazję wybrać się teraz na spacer, to warto to zrobić, ale można to też odłożyć na później, bo cały dzień ma być wyjątkowo dobry. No jeżeli nie mają Państwo dzisiaj okazji, to kolejne dni też podpowiem, mają być świetnie. Więcej na ten temat, więcej prognoz długoterminowych w aplikacji Pogoda Interia. Dobrego dnia, do zobaczenia.